Witam Państwa, Radosław Niziołek, gość sportowy, a moim Państwa gościem jest Jarosław Kuchta, drzewiasty kropka p l. Witam Ciebie, Jarku.
Witam serdecznie.
Drzewiasty, czyżby zajmujesz się handlem drz-, drewna?
No to akurat niekoniecznie, mylne może to jest skojarzenie, aczkolwiek całe moje życie związane było z przyrodą, z lasem, stąd też właśnie nazwa drzewiasty kropka p l.
Dlaczego zdecydowałeś się na organizowanie turystyki samochodowej?
Turysta, turystyka samochodowa to jedno w sumie, gdyż jakby chcę połączyć wszystkie swoje pasje, które, które posiadam, poczynając od myślistwa, leśnictwa, przewodnictwa, jak również właśnie tą tu w postaci turystyki samochodowej, a więc wykorzystywać wszystkie swoje pasje do tego, żeby przedstawiać swoim uczestnikom piękno naszych lasów, piękno Roztocza i nie tylko, i całego tutaj regionu Zamojszczyzny.
Jarku, co rozumiesz pod pojęciem off-road i co to jest turystyka samochodowa? Może wyjaśnim, wyjaśnisz telewidzom.
Jest to szerokie pojęcie. Off-road, jak sama nazwa wskazuje, czyli, czyli jazda po bezdrożach, z tym, że no bezdroża są różne. Moim założeniem jest to, ażeby bardziej nastawiam się na turystykę właśnie samochodową o charakterze turystycznym właśnie, a więc, a więc yy, przedstawianie piękna przyrody naszej tutaj rodzimej w połączeniu z różnego rodzaju atrakcjami dotyczącymi tutaj aktywnego spędzania czasu, czyli kajaki czy, czy, czy rowery, prawda, które mamy na Roztoczu. Gdyż, no mówię, no są, są na pewno miejsca, gdzie ten off-road jest bardziej agresywny i no tam już trochę niebezpieczny na pewno i trochę tego błotka jest na pewno więcej.
Niebezpieczny. Odkrywacie magię Roztocza?
Odkrywamy, jak najbardziej odkrywamy. Naprawdę Roztocze nasze jest magicznym miejscem. Praktycznie każdy wyjazd łączy ze sobą tajemnicę. Ta przyroda jest zupełnie inna, w każdym okresie ona się zmienia i naprawdę, naprawdę zachęcam do, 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 do spędzania w ten sposób aktywnego czasu.
Może, Jarku, przedstawisz, jak przebiega taka przejazd takiej trasy? Jak on wygląda, jak się zaczyna, jak się kończy? Takie szczegóły.
Znaczy, moje działania są bardzo szeroko, szeroko ujmuję swoje działania, gdyż yy, działam powiedzmy na zasadzie rodzinnych przejazdów, bo to jest, to jest jakby moje clue. Yy, dotyczy to, polega to na przejazdach yy, bez moim środkiem lokomocji, a więc moim jeepem, prawda, po, po terenie Roztocza, czy właśnie tutaj z działów grabowieckich. Yy, wykorzystuję do tego Miejsca bardzo ciekawe, oczywiście pod względem przyrodniczym zazwyczaj, ale również i historycznym, o których opowiadam. Często, gęsto właśnie pojawia się taki element jak yy, wabiki myśliwskie, które pokazuje strzelanie z wiatrówki. Yy, no takie atrakcje na trasie właśnie, które często yy, bardzo są ciekawe dla najmłodszych uczestników. Ale również jeśli chodzi o takie imprezy zorganizowane, gdzie przyjeżdża kilkanaście samochodów, trwają to zazwyczaj, kilku, są to kilkudniowe, również o charakterze rodzinnym. Z tym, że, z tym, że no mówię, na pewno jest to już wydłużona trasa, prawda, i, i tych atrakcji jest o wiele, o wiele więcej i no, trwają one o, o wiele dłużej.
Czy turystyka samochodowa to sport, rekreacja i poznanie przyrody, czy coś więcej?
Można byłoby to połączyć w jedną całość i nazwać to pasją, a więc y, pasja to jest, to jest to, co właśnie powoduje, że człowiek nie siedzi w domu przed telewizorem, tylko y, zasiada za to kółko i, i jedzie w teren zobaczyć, y, co się, co się dzieje w terenie.
W jaki sposób ustalasz trasę? Bo to jest, no, dla mnie też jest ciekawe, bo no, trasa musi być ciekawa i to jakieś są przygotowania do tego, jakieś musisz się przygotować do tej trasy.
Tak, oczywiście. No, na pewno wiele mi w tym pomogła, pomogły wcześniejsze y, zdolności, umiejętności i zainteresowania, więc tak, dokładnie z wykształcenia jestem leśnikiem, z zamiłowania myśliwym od bodajże szesnastu już lat, no i przewodnikiem terenowym również po Zamościu Roztoczu, więc wszystkie, wszystkie te umiejętności y, pozwalają mi w doborze odpowiednim tych tras y, i w odnajdowaniu tych odpowiednich punktów bardzo ciekawych na, na poszczególnych odcinkach.
Bo jesteś leś- leśnikiem. Już niedługo organizujesz fajną imprezę. Może widzom przedstawisz, co to za impreza, kiedy się odbywa i gdzie.
Dokładnie, od pierwszego do drugiego czerwca tego roku będziemy zdobywać Roztocze Południowe głównie. Trasa, impreza będzie się pod nazwą Do bunkrów linii Mołotowa, więc głównym tematem właśnie będą te bunkry. Wyruszymy spod Tomaszowa przez Lubyczę Królewską, Wolę Wielką, przez Narol wrócimy do Zamościa. Tam oprócz, oprócz samych bunkrów będziemy również w Muzeum w Bełzcu. Przyjedziemy tutaj na wieczór, ażeby uczestniczyć czy być obserwatorami inscenizacji Zdobycie Twierdzy Zamość. A na drugi dzień spróbujemy swoich umiejętności na piaskowni w Mokrym, gdzie tam właśnie uczestnicy będą próbowali zdobyć odpowiednie górki, które tam się znajdują, całą tą trasę przejechać.
Z tego, co się dowiedziałem, to też planujesz otworzenie takiej trasy dla takich osób, które by chciały spróbować przejażdżki samochodami terenowymi, żeby zasmakowały tej troszeczkę adrenaliny.
Dokładnie tak, istnieje taka możliwość, żeby wykorzystać jakby mój środek transportu do tego, żeby spróbować swoich możliwości i czy to błotko troszeczkę mocniej popłynie po, po żyłach człowieka, uczestnika takiej imprezy. Także tutaj jak najbardziej ten tor jest przygotowany. Te trasy, które, które organizuję, są o różnym charakterze trudności, jak również czasie trwania. Od praktycznie od godziny do, do całego dnia można spędzić w samochodzie ten czas, wykorzystując oczywiście różnego rodzaju atrakcje, o których wcześniej wspomniałem, czyli ten paintball, czy, czy, czy rowery, czy kajaki.
Nie trzeba mieć swojego samochodu.
Nie trzeba mieć swojego samochodu, wtedy, wtedy ja służę jakby pomocą yy, jako, jako kierowca, przewodnik, myśliwy, leśnik, <laughs> wszystko, wszystko w jednym.
Jarku, czy ta turystyka samochodowa ma przyszłość taką rozwojową tutaj na Roztoczu? Czy myślisz, że przez to nasze Roztocze będzie bardziej rozpoznawane w Polsce i nie tylko w Polsce, tylko za granicą?
Na pewno tak, z tym, że
Czego brakuje?
brakuje, to pod jakim względem?
Informacyjny na przykład.
To trzeba promować. To jest coraz bardziej popularna, popularny sport, aczkolwiek no, trzeba do tego podchodzić bardzo zdroworozsądkowo, gdyż yy, mamy piękne tereny, mamy piękne lasy, ale, ale musimy również o nie dbać i, i nie wjeżdżać tam gdzie, tam, gdzie nam się żywnie tylko podoba, tylko jednak yy, tam, gdzie mamy takową możliwość. Trzeba współpracować z wieloma organizacjami, włodarzami danych, danych terenów, ażeby yy, tą zgodę uzyskać. Bo mówię, no to, to łatwo, łatwo zepsuć i, i tą reputację mieć o wiele gorszą, więc, więc pod tym względem jest, trzeba bardzo być ostrożnym. Mm.
Bo ja tak myślę, że właśnie przez te, te twoje imprezy to ty się starasz to zorganizować dla każdego, nie dla osób, które są zamknięte w pewnym gronie, tylko dla mieszkańców Zamościa, nie tylko Zamościa.
Oczywiście, że tak. Już uczestniczy, uczestnikami moich imprez y, były osoby, które na przykład organizowały czy urodziny dla, dla swoich pociech, dla najmłodszych, czy też chociażby wieczory kawalerskie też były, były ciekawym, ciekawymi imprezami. I tutaj właśnie no, uczestnicy nie posiadali swojego taboru, swoich samochodów, tylko ja byłem organizatorem, powiedzmy, od A do Z i, i wtedy, wtedy właśnie wszyscy, mam nadzieję, że się dobrze bawili.
Jarku, masz teraz na koniec szansę tutaj podania informacji, jak możemy się, możemy się z Tobą skontaktować. Także proszę, możesz podać teraz numer kontaktowy i mail.
No najłatw-, najłatwiej to myślę, że przez stronę, czyli w w w kropka drzewiasty kropka p l lub też widząc samochód, e, zielony Jeep Cherokee, który często jeździ po, po Zamościu i okolicach i, e, wtedy można mnie ewentualnie zatrzymać i ze mną porozmawiać na ten temat.
Dziękuję, Jarku, za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Państwu za dzisiejszy program.
Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia za tydzień.